No tak, odblokowałem już te pociągi. Jest noc, to dużo nie zrobię przez tą noc. Nie wiem, czemu zawsze trafiam tak, że mam noc. Się zastanawiam, czy tu nie zrobię jakiegoś hubu transportowego. W sensie stacji pociągów i stacji metra od razu. By mogło być spoko. Nawet. Pytanie, czy da mi się to zmieścić jakoś. W podstawowej stacji to tak, że nie za bardzo mogę, ale mogę taką na przykład. Taka po prostu, no nie, taka to nie. Stoi mi taka. Dobra, to w takim razie, żeby to się dobrze połączyło teraz, jest najważniejsze, to niekoniecznie chcę wyjść. Jakbym zrobił... No nie, no nie chcę. Z tego zależy, czy to się połączy, czy nie. O, nie, nie. Konstrukcji nie. Tak. To muszę przesunąć. Odrobinę. Lepiej wyglądało. Ale się połączyło. Okej. Główny tor musi się połączyć ze stacją bardziej.
Żeby się to dobrze połączyło. Dobra, jest. Muszę przeprowadzić. A. Trochę na tym straciłem. Trochę. Tak, będzie... Metro na pewno łączyło to, to i to. Tylko teraz jak to sensownie potem zrobić jeszcze. To nawet nie mam za co postawić do metra. No, drugi powód, do którego na razie nie postawię. Tu mi nabija statystyki do opuszczonych tych. O, cześć Lisek. Patrz co jest, Cities Skyline. No chciałeś. Coś było odblokowywane za coś fajnego. Za ilość opuszczonych budynków. Teraz co było odblokowywane tym? Buduj 7 uniwersytetów. O, to. 1000 opuszczonych budynków. No powoli się to nabija. Miasto duchów? Nie, to ta część jest miastem duchów, to znaczy głównie tu jest problem z handlem, jak sobie zobaczysz, bo rejony mieszkalne mają się dobrze. Ale handel nie ma się dobrze, bo nie potrafią znaleźć drogi do sklepów. Ja to mówię serio. Pokażę ci na przykładzie, czekaj, tu jest wjazd. Jeżdżą ciężarówki, co nie? Jeżdżą dostawczaki. Oni uważają, że nie mają ile towarów na sprzedaż. I no, to jest problem. Kto im pozwolił tu zaparkować? Bo na pewno nie ja. Jest, co mu się stało?
Zapauzowałem w idealnym momencie, jak pociąg się rozpadł. Tak, ale tu nie ma. Nie można w tym miejscu. Po całości nie można. O, tak będzie prościej. Nie ma. Dobra, już się pociąg jak stop working. No. Trochę mi brakuje do stacji metra podziemnej. Chyba żebym zbudował jedną taką zwykłą tu. Potem szedł pod ziemię. I wiesz co? Jak tak spojrzę, to nie widać dziur, więc wydaje mi się, że lepsze. Bo dziur nie widać, tak? Tu tylko te studzienki kanalizacyjne gdzieniegdzie, a tak to, no, widzisz, no, nowy asfalt. Jezus Maria, na co wy narzekacie? Wykształconych Czy mogę już zobaczyć, jak się układają te zasięgi? Nie, nie mogę. Spoko. Nie ma problemu. Jak nie chcecie, to nie. Nie, dobra, to bym postawił chyba tą stację metra nadziemną, w sensie zwykłą. Podziemne bym postawił dalej. Dobra, tu może być jedna stacja metra. Mogłaby być druga stacja metra. I to tyle. I to tyle mogłem postawić. Moment, chyba że mogę sobie sfinansować to w taki sposób, że zrobię... O, jak ładnie. Dobra, dziękuję. <laughs> Jajk. To co lubi. Tu jedna. Mogę postawić więcej tych stacji w tym momencie. Ale też nie ma co przesadzać z ich ilością, dlatego postawię ich jak najwięcej się da. Inaczej, dobra, nie, bo coś poszło nie tak po drodze. Instrukcje były niejasne. Najpierw 9 metrów w dół. Dokładnie. Teraz macie się połączyć z tamtą stacją metra. No. Inaczej. 32. By był ładny zakręt. 32. Już mnie na nic nie stać prawie. Mam jedno połączenie.
Ile mi zostało? O shit. Ja nawet nie mogę dokończyć połączenia. Nawet tego nie mogę. Nie zmieniły się, bo była gra zapauzowana. Odświeżają się w momencie, kiedy odpauzuję grę. Ja sobie szybciej to swój finansuję. Jeszcze nie narzekają? Jeszcze... O nie, zaczynają już narzekać powoli. I done. Teraz powinienem móc zbudować cały tunel. No jakie ładne zielone dolarki. Tak, no jakoś to muszę ładnie wykombinować, żeby mi się to ładnie połączyło. Potrzebuję mieć od razu wpis. Potrzebuję mieć połączone to i to. I muszę mieć jakąś, nie wiem, rozjazd w tym miejscu. +1, +1. No tak, tak jest. Tak będzie. A jak ja mam to jakoś tak fajnie rozdzielić, żeby... O, dobra. Żeby jakoś tak sensownie to szło. Było nie z myślą. Jest prawie połączone. Brak funduszy. Czy stać mnie już chociaż na dokończenie jednego tunelu? Mógł już włączyć to metro. A, dokładnie. Więc trzeba ułatwiać, tak? Nie utrudniać. 17 tysięcy za jeden tunel. Pytanie, czy to starczy na obydwa tunele, czy nie? On dziwnie tani jest, no bo trochę turbin, trochę solarów i to wszystko <laughs> działa. Co jest nie tak, Frosty? Nie wiem. Może być zajęte. Sabotuję, no.
Tak. Jest pierwsza linia. Mamy to. Pierwsza linia metra. Ale wiatr mi się tu nie pojawi już prawie? Tak, bo w sumie wszystko blokuje ten wiatr tu. Chyba. To może być problem później. Tak, to musi się połączyć z tamtym. Chyba, że mówisz o lidze. A, nie, nie, nie stać. Takie połączenie by było <laughs> nawet spoko, ale mam dopiero połowę tego, co potrzebuję. O, jak fajnie. Gdzie tu jest taki ten właściwy budynek? To jest to? Tak. Może... Jeden zasili mi praktycznie całe miasto. Tak swoją drogą. To jest. Na tej mapie jest 255 tysięcy drzew. Ciekawostka. No to wygląda spoko. Bez tych alertów. Te turbiny tu nie pasują, ale muszą być. Nikt nic nie widzi. To jest tak zwane przyspieszenie rozgrywki. Zminimalizuję. O, dobra. Tak, żeby mi się nikt zaraz nie wyburzył. W sumie do 12.
No. Są dwie linie w końcu. Dobra, tak jak miało być. Nawet zrobię trzy linie. Więc tak, chcę tu utworzyć nową linię. Będzie tu. No nie, wróć. Druga będzie biegła w drugą stronę. <laughs> Się leje strumieniem. Czyli liga, zgadłem. Tak, i będzie trzecia linia, która będzie łączyła mi w sumie, no tak, będzie mi łączyła to, to. Dodałem przystanek, czy nie? Nie, to się chyba nie łączy. Jak mi przykro. Się nie łączy. Nie chce się połączyć. To musi iść bezsensownie długą trasą. Naprawdę. Jak fajnie. Mogę utworzyć po tej stronie nową linię? Nie po drugiej, nie? Dobra. Jednak będą dwie linie. Będzie łączyć tą, druga to. Jak tam wygląda z ilością pasażerów? No tu jest sporo, a tu? Trochę mniej. Na ten moment. A nie, jak z turystami tu? Nie jest coś. 77. Nawet. O. No i fajnie. Coś się tu dzieje. W sumie gdybym jeszcze tu pociągnął tory jakoś tamto miejsce. Było spoko, ale na ten moment widzę, że potrzebuję mieszkań. No problem.
Specjalnie im postawię, nie wiem, jakiś mały kiosk. Obok. No zobaczymy, co się tu wybuduje, jeżeli coś się wybuduje. Ej, w ogóle jakby ktoś chciał, to nadal istnieje możliwość nazwania miasta. <laughs> I ewentualnie dzielnic. Ale muszę mieć osiągnięcie za nazwanie drogi. Jakby ktoś chciał, to może <laughs> wymyślić nazwę. Just saying. Można wymyślić nazwę dzielnic, które tu są. I nazwę miasta. I swoją drogą... Shit. To jest powód, dlaczego wiatr niekoniecznie jest stabilnym źródłem zasilania. Przestało wiać. Dobra, niech ci będzie. Akurat to są aleje, to będą aleje. To są dość długie aleje, bo te aleje będą się jeszcze tu ciągły.